Krótka prezentacja Jeepa 5.2 w manualu. Co tu kurwa pokazać jeszcze? Pod spodem najważniejsze. Jak to wygląda? No tak wygląda właśnie. To jest uchwyt na rozrusznik. Bo fabrycznie w tej skrzyni był rozrusznik z drugiej strony, by nie pasował. I wał jest inny. Jest belka zrobiona nowa, bo z tej już wychodziły tutaj gwinty. Widzicie, wspomaganie się zrobił. Będzie poprawić. Teraz tak. No to ten otwór, no to nie będę go montował, to trzeba coś tu zrobić, jakąś gumę. Najważniejsza rzecz. Wrzucimy sobie, to się nie zgadza, bo jest tylko 2 WD, 4 full time plus i 4 krótkie, tego nie ma. O, dobrze było widać chyba tak. <clears throat> Damy sobie na 4 krótkie jedyneczkę. O. I to jest zajebisty plus manualu, że jest <clears throat> autko se samo będzie jechać. Automat się zatrzyma pod górkę. Chciałbym gdzieś jechać na górę. A ten <clears throat> pod wzniesienie 40 stopni sam se wiedzie.
To jest jego zajebisty plus. Dlatego <clears throat> ten manual jest dużo lepszy niż automat. Ale są zwolennicy i przeciwnicy. Co ja miałem wrzucić? O, tego. Wstępnie to jest skrzynia piątka. I jeszcze musimy pokazać, jak pali gumę. Zrobię pauzę. No weź to nagraj. Jak pali gumę. <laughs> Szybko opuścimy. <laughs> Teraz odjebiemy. Może być, żeby było słychać chociaż. Kurwa, tylko guma nie piszczy. Chujowo, bo guma nie piszczy. Nie będzie widać.